Amerykański statek kosmiczny doleciał na Marsa. Szykują się do wyjścia na zewnątrz. Nagle podbiegły dwa zielone ludziki i zaspawały drzwi rakiety. Amerykanie próbują wyjść. Mija 10 minut, 30 minut. Po godzinie udało się. Wychodzą z rakiety i widzą sporą grupę Marsjan.
Czemu zaspawaliście nam drzwi?
Zawsze tak robimy nowym, ale to chyba nie problem. Niedawno byli tu Polacy. Zaspawaliśmy im drzwi, a oni już po 5 minutach byli na zewnątrz. I prezenty nam przywieźli.
Prezenty? Polacy? Jakie prezenty?
Dziwią się Amerykanie. Jeden z Marsjan odpowiada.
A nie wiem, jakiś wpierdol, ale wszyscy dostali.
Ruth, 16-letnia panienka z dobrego domu, leżąc z panami w łóżku prosi.
Steve, bądź tak dobry, przypal papierosa i podaj mi go.
Steve przypala papierosa, podaje go Johnowi, John podaje Martinowi, a ten daje papierosa Ruth. Dziewczyna wzdycha.
Gdyby moja mama wiedziała, że palę papierosy.